Za nami EUROpotyczki, czyli rywalizacja ze wspólną zabawą w kilku punktach miasta związanych z inwestycjami unijnymi. Żory znalazły się wśród 18 gmin województwa śląskiego, liderów w pozyskiwaniu wsparcia w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego i stanęły do walki w turnieju europejskim Śląskie do Przodu. W Żorach quiz wiedzy o Unii Europejskiej odbył się 4 sierpnia. Nasze miasto rywalizowało z Zabrzem. Pojedynek został rozegrany w miasteczku Twin Peaks, Westernowym Parku Rozrywki, Miejskim Ośrodku Kultury, Żorskiej Szkole Muzycznej oraz w kinie na Starówce. Nasze miasto reprezentowali Małgorzata Włodarek z Wydziału Strategii i Rozwoju Miasta, Katarzyna Bujar z Zespołu Kultury, Sportu i Turystyki, Krzysztof Piechaczek z Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Błażej Tetla, uczeń trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego imienia Zbigniewa Herberta w Żorach.
Znaczy, turniej europejski jest przedsięwzięciem promującym program regionalny, Regionalny Program Operacyjny Województwa Śląskiego, ale również promującym beneficjentów tego programu, promującym projekty dofinansowane z tego programu. Czyli jesteśmy w tych miejscach i w tych miejscowościach, które pozyskały najwięcej dofinansowania na realizację projektów z RPO.